Dzień dobry, Magdalena Zubko, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Zgierskiej Przestrzeni. Miasto Zgierz dostało właśnie certyfikat Wzorowa Gmina. Statuetkę odbierze prezydent miasta podczas gali, która odbędzie się w ostatnich dniach października. Realizatorzy tego ogólnopolskiego konkursu zwrócili szczególną uwagę na sytuację tutejszych seniorów i miejską opiekę zdrowotną. W przesłanej do Urzędu Miasta Zgierza informacji o przyznaniu tytułu można przeczytać. Eksperci wskazali na doskonale realizowane programy profilaktyczne oraz akcje wspierające seniorów. Profesjonalizm i pomysłowość władz samorządowych, które jako jeden z priorytetów postawiły sobie za cel wsparcie nieco starszej części mieszkańców, powoduje, że Zgierz jest miastem przyjaznym nie tylko dla przedsiębiorców i młodzieży, ale także miastem przyjaznym dla seniorów. Informacja o decyzji kapituły dotarła do władz miasta we wrześniu, ale uroczysta gala odbędzie się pod koniec października. Zgodnie z regulaminem konkursu Zgierz będzie miał prawo używać tytułu do końca 2022 roku. Za kilka dni wybory parlamentarne. Od naszej decyzji wiele zależy, dlatego zachęcamy do odwiedzenia 13 października lokali wyborczych. W Zgierzu otwartych zostanie 40 obwodów głosowania, w tym 4 odrębne, czyli takie, w których głosują jedynie pacjenci oraz pensjonariusze ośrodków leczniczych i pomocy społecznej. Niestety, nie wszystkie punkty do głosowania są przystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Dlatego umożliwiono każdemu niepełnosprawnemu mieszkańcowi przypisanie się do dowolnego obwodu bez barier architektonicznych. Do którego z obwodów jesteśmy przypisani? To można sprawdzić na wiele sposobów. Na przykład na plakatach wyborczych, na stronach Urzędu Miasta www.miastozgierz.pl, w Biuletynie Informacji Publicznej oraz na stronie Państwowej Komisji Wyborczej www.pkw.gov.pl. A gdzie znajdować się będą lokale wyborcze w Zgierzu? Kolorem wyróżniamy lokale uwzględniające potrzeby niepełnosprawnych. Na to wydarzenie zgierscy fani sportu czekali bardzo długo. Już wkrótce powiększy się grono olimpijczyków reprezentujących nasze miasto. Podczas Mistrzostw Świata w Kazachstanie zapaśniczka Roksana Zasina wywalczyła kwalifikację olimpijską. W przyszłym roku zgierzanka pojedzie na igrzyska do Tokio. Zawodniczka Zgierskiego Towarzystwa Atletycznego to jedna z najbardziej utytułowanych zapaśniczek młodego pokolenia. Brązowa medalistka Mistrzostw Świata, zdobywczyni srebra na Igrzyskach Europejskich, wreszcie złota medalistka Mistrzostw Europy. Udany występ w Kazachstanie Roksana niestety przypłaciła kontuzją. Trzymamy kciuki za szybki powrót do zdrowia.
Miasto dostanie nieco ponad 1 700 000 złotych na przebudowę fragmentów dwóch ulic, Grotnickiej i Jagiełły. Umowa gwarantująca te środki z Funduszu Dróg Samorządowych została formalnie podpisana 25 września. Uroczystość z udziałem wicewojewody łódzkiego oraz władz ościennych gmin powiatu zgierskiego odbyła się w sali obrad Urzędu Miasta. Umowa przewiduje wkład własny samorządu na poziomie 50% kosztów przebudowy dróg. W ramach przewidzianych robót na niemal kilometrowym odcinku ulicy Grotnickiej zostanie położony asfalt, wykonany chodnik po jednej stronie, pojawią się wjazdy na posesje po obydwu stronach jezdni. Prace mają potrwać do 30 listopada 2020 roku. Do końca 2021 roku ekipy budowlane powinny zakończyć natomiast roboty na niespełna 300-metrowym odcinku ulicy Jagiełły. Tu z kolei harmonogram prac obejmuje wykonanie kanału deszczowego z wpustami, położenie asfaltu, wykonanie wjazdów na posesję po obydwu stronach jezdni i budowę chodnika po jednej ze stron. Rusza kolejna edycja Zgierskiego Budżetu Obywatelskiego. Tym razem do rozdysponowania będzie 950 tysięcy złotych. Zasady nie zmieniają się znacząco. Głosować będziemy mogli zarówno tradycyjnie na papierowych kartach, jak i internetowo. Projekt może złożyć każdy mieszkaniec, bez względu na wiek, z założeniem, że uzyska co najmniej 15-osobowe poparcie. Nadal obowiązuje zasada ogólnodostępności, a proponowane inwestycje muszą mieć miejsce na działkach należących do gminy miasta Zgierz. Warto pamiętać, że zgodnie z regulaminem koszt realizacji jednego zadania nie może być wyższy niż 30% środków finansowych przeznaczonych na realizację budżetu obywatelskiego lub być niższy niż 1000 zł. W tej edycji nie może zatem przekraczać 285 tysięcy złotych. Jak zwykle wszystkie informacje szczegółowe, regulamin Zgierskiego Budżetu Obywatelskiego, wyniki i terminy będą dostępne na stronie www.budżetzgierz.pl oraz na www.miastozgierz.pl i w Biuletynie Informacji Publicznej. I to wszystko na dziś. Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania 25 października. Do zobaczenia!